Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Uff, ze szpitala w Remscheid. Ja nazywam to miejsce murami Jerycha. Jeżeli ktoś z Was nie wie, czym było Jerycho albo czym były mury Jerycha, to proszę zasięgnijcie informacji w Biblii w Księdze Jozuego. Dzisiaj mamy drugi dzień radioterapii. Jesteśmy po rozmowach z fachowcami, z doktorami i obiecali nam, że ten kręg piersiowy będzie wzmacniany, on będzie w środku, ta masa będzie się zagęszczać, by te kości nie pękły. To jest terapia na kilka tygodni, na, na kilka miesięcy, więc efekty dopiero będą po kilku tygodniach, ale jest nadzieja, że, że, uch, że, że coś zacznie się w tej kwestii zmieniać. Poszliśmy drogą medycyny. Kiedyś w jakimś tam innym czasie będę wyjaśniał dlaczego. Wiecie dobrze, że zawsze byłem człowiekiem wiary, przełomów, ale niestety dzisiaj jestem w miejscu medycyny. To nie jest droga, którą chcieliśmy pójść, to jest droga, którą zaakceptowaliśmy na, na dzień dzisiejszy i chciałbym podziękować Wam wszystkim za, za wsparcie, za modlitwy, za to, że jesteście z nami, że piszecie do nas, że dzwonicie do nas. Dziękuję Polakom w Niemczech, niektórym Polakom w Niemczech, którzy, którzy bardzo mocno nas wspierają. No i szczególnie dziękuję za Polskę, za kościoły w Polsce, które się modlą, za pastorów, a przede wszystkim za ludzi, których w ogóle nie znam, którzy wsparli nas też, wsparli Monikę finansowo i wspierają w sprawach, które można nazwać sprawami medycznymi. Dziękuję Wam za wszystko, jesteście świetni. Pozdrawiam z murów Jerycha. Dariusz.